Widziałeś?
Nie dziś.
Za każdym razem, za każdym razem będę.
Nie dziś.
Musisz...
Nie gadamy ze sobą, bo jesteśmy przeciwnikami.
Ej, kurwa, jak naprawię rękę, nie, bo teraz jestem po operacji, w przyszłym roku wjeżdżam, wjeżdża, wjeżdżam do was na ławę, na ławę.
Ale w ręczną nie gramy, spokojnie. A na ławę zapraszamy.
No ty za, no zapraszasz mnie, kurwa, zapraszasz mnie, a jakbym, jakbym napisał do ciebie siema, kiedy na ławę, to nawet pewnie mnie nie kojarzysz, kurwa.
No co? No przecież... Dlaczego taki jesteś teraz przed kamerą?
Nie no, nie no, wiesz.
Nie fajnie, nie fajnie. Ale przeprosił, to spoko.
Nie, bo ja, <laughs> no wiem, bo to jest tak, że czasem, ja czasem jak cię widzę, to <laughs> ja mam wrażenie, że on nawet nie, wiesz, on nie ogarnia, że on ze mną gada, nie, że ja to, w sensie, że ja to ja, że wiesz, biliśmy się na jednej gali, wiesz, gadaliśmy i tak dalej, jak go widzę na przykład następny raz, on tak spogląda na mnie i tak, kurwa, nie wiem, czy ty mnie poznajesz na przykład.
<laughs> Przyznał się. A, a ty nie masz... No jak no? Przecież dzisiaj ja cię poznałem w tym, w akredytacji ty.
No tak, ale ja, ja ciebie też.
No, ale może czasami masz takie złudne wrażenie, bo jestem zamulony poza kamerą, a jak nagrywamy, to zazwyczaj głupoty robimy. Więc może masz, ta...
Ty masz, ty,
nastawiony jesteś, że ja będę, wiesz...
ty słyniesz z tego, ty słyniesz z tego, że ty masz kamienną, kurwa, twarz, nie?
Słynę z tego?
No.
To chyba... Siemanko. Siemanko.
Siemanko.
To chyba właśnie, to chyba tutaj, w waszej drużynie, bo tak to...
Nie no, stary, ja, ja to mam, ja to kurwa gdzieś widziałem taką kilkunastominutową <laughs> kompilację, jak siedzisz, stary, z jednym wyrazem twarzy.
No ja. No co ty pierdolisz? <laughs> To ja nie widziałem czegoś takiego.
No, ale jak się, jak się śmiejesz?
Ale jest, ale, ale teraz trolujesz. No jak, no.
Nie, no nie, no, no mówię.
Bo ja cię na tyle nie znam i nie wiem, czy teraz nie trolujesz, serio.
<laughs> Nie, no mówię, jak się śmieje, nie? To widać, że się uśmiecha, ale normalnie no, widziałem taką kompilację, wkurwiony owca, zadowolony owca, szczęśliwy owca.
I miała sześć serc na TikToku ta kompilacja. Ja jej nie widziałem.
Nie miała w chuj. Ja,